Dzień dobry, jesteśmy dzisiaj z senatorem Krzysztofem Kukuckim i będziemy rozmawiać dzisiaj o pierwszych wrażeniach Krzysztofa Kukuckiego w Senacie. Jesteśmy po pierwszym posiedzeniu Senatu, które odbyło się w poniedziałek trzynastego listopada. Zakończyło się kilka minut przed północą. Panie senatorze, jakie wrażenia po pierwszym posiedzeniu Senatu?
No, ciężko, ciężko tak naprawdę coś konkretnego powiedzieć o tym pierwszym spotkaniu, dlatego że to było takie na, no, naprawdę uroczyste spotkanie w obecności prezydenta, e, przedstawicieli najwyższych konstytucyjnych urzędów. E, no i takie wzruszające momenty, no bo ślubowaliśmy, a to są bardzo poważne sprawy i, i myślę, że, że każdy z nas odczuł taki, taki właśnie taką ekscytację, lekką wzruszenie, może nawet łezkę w oku po tym ślubowaniu. A później to już się zaczęła taka, no nie powiem praca, ale takie no, formowanie Senatu na nowo. To znaczy począwszy od wyboru pani marszałek Kidawy-Błońskiej, po wybór wicemarszałków, zmianę regulaminu Senatu po to, żeby wszystkie kluby, koła senackie mogły mieć swojego przedstawiciela w prezydium Senatu. Więc po drodze wybór członków komisji regulaminowej. No i całość, tak jak pan redaktor powiedział, zakończyła się kilka minut przed północą. Więcej, między nami mówiąc, między nami mówiąc, było przerw niż, niż takiej pracy, no ale to, to jest specyfika pierwszych posiedzeń wszystkich kolegialnych organów, więc no, mo, mo, można było się tego spodziewać.
A co pan robił w czasie tych przerw właśnie?
A to, to, to już jest, bym powiedział, taka kuchnia, bo, bo no, poznawałem Senat, poznawałem budynki, poznawałem korytarze, e, poznałem też kuchnię <laughs> restauracji parlamentarnej, no bo jednak my mieliśmy pierwsze szkolenie o jedenastej przed południem, a kończyliśmy o, o północy, więc, więc wiele, wiele godzin tam spędziłem, więc no, organizm coś się swojego dopominał. Więc zestaw dnia z indykiem najpierw, a na kolację zupa szczawiowa, co też z humorem odebraliśmy, ale generalnie też poznawanie się wzajemnie, dlatego że no, no jest nas setka senatorów.
Więc no, oczywiście senatorów z lewicy znałem wcześniej, natomiast no, tam jest mnóstwo osób bardzo ciekawych, bardzo interesujących, z wielkimi życiorysami. I nie ukrywam, że to jest też wielkie wyróżnienie i zaszczyt, żeby, żeby współpracować i pracować wspólnie dla dobra ojczyzny z takimi wybitnymi postaciami.
A jeśli chodzi już o takie znane twarze w Senacie, jak na przykład Małgorzata Kidawa-Błońska, czy zdarzyło się już rozmawiać?
Tak, oczywiście. No to, to jest też może nie zaskoczenie, ale jednak taka atmosfera życzliwości, otwartości, myślę, że większości senatorom towarzyszy. I to jest też no, bardzo, bardzo miłe, fajne. Tam właściwie każdy już ze sobą rozmawia tak, jakbyśmy się znali od, od wielu, wielu lat.
W czasie ostatniej konferencji pan wspominał, że przede wszystkim chce pan się zająć finansowaniem samorządów, a także kwestiami decentralizacji urzędów publicznych. Ale co poza tym? Bo powiedzmy właśnie o tym, co poza tym, bo o tym już wiemy, co dalej?
No to są takie rzeczy oczywiście, o których pan redaktor wspomniał, które wynoszę z sobą jak gdyby z samorządu, bo widzę, czuję przez ostatnie pięć lat bardzo mocno potrzebę tych zmian i, i od finansowania, zaczynając zresztą taki pakiet dla samorządów już na takim forum naszego klubu przedstawiłem i mam nadzieję, że będziemy dalej nad nim pracować i, i przyniesie to efekty. O deglomeracji mówimy od lat, ale też trzeba jasno powiedzieć o przeciwdziałaniu tej Polski dwóch prędkości, która się utworzyła. Mówię tutaj o rozwoju również ze środków Unii Europejskiej, dlatego że przez całe lata te środki Unii Europejskiej były pompowane w wielkie miasta, a reszta kraju zostawała samym, samemu sobie i, i, i myślę, że to jest takie, takie wyzwanie. No oczywiście no, nie jest żadną tajemnicą, że ja bym chciał i takie też przede mną zadanie zostało postawione przez, przez władze partii jeszcze przed wyborami, żeby dzielić się swoimi doświadczeniami, doświadczeniami w zakresie mieszkalnictwa, budownictwa, więc to są, to są też rzeczy, które poniekąd wynoszę z samorządu, ale mam nadzieję, że będą dobrze służyć, mogą się przyczynić do tego, że zmienimy w ogóle politykę mieszkaniową naszego kraju, że Młodzi ludzie, chociaż nie tylko młodzi ludzie, nie będą zmuszani do tego, żeby brać kredyty hipoteczne, ale będą mieli realny wybór. Oczywiście jak będą chcieli kupić na własność mieszkanie za kredyt, no to, to naszym zadaniem jest to im umożliwić, żeby to było jak najłagodniejsze, ale ważne też, żeby mieli wybór, żeby mogli wybrać i na przykład te pieniądze, które przeznaczyliby na kredyt, na to, żeby dwa razy de facto zapłacić za mieszkanie, bo, bo takie są koszty kredytu, to przeznaczyć na przykład na swoje hobby albo na samodoskonalenie, wynajmując mieszkanie od, od samorządów. O tym Lewica mówiła przed wyborami. To jest na pewno jedno z kluczowych zadań, które przed sobą stawiam.
Mhm. Pozostajmy jeszcze, tak wróćmy sobie do tej kuchni senackiej. Poza zupą szczawiową chciałem się dopytać o kwestie związane ze szkoleniem nowych senatorów. Jak wyglądało to szkolenie? Czy często musieliście jeździć do Senatu? Czy byliście na zaprzysiężeniu też posłów, oglądaliście to wszystko z galerii sejmowej?
No niestety zacznę od końca może, bo niestety nie byliśmy, dlatego że to szkolenie, i tutaj przechodzę do pierwszego pytania, właściwie było jedno i ono zostało zaplanowane na godzinę jedenastą. Zaczęło się, bo było, było przesunięcie o jedenastej trzydzieści. Jak wiemy, Sejm rozpoczął swoje prace o godzinie dwunastej, więc no jedno drugie wykluczyło i z przykrością, bo bardzo mocno na to liczyłem, że będę mógł w tym doniosłym, można nawet powiedzieć historycznym momencie mógł uczestniczyć, na żywo wysłuchać też słów prezydenta, które no, były dosyć jednak zaskakujące, tak bym powiedział. No, zapowiedź wet, tak bym powiedział w ciemno, no to jest bardzo niepokojące i, i te słowa niestety padły. Niestety, tak jak powiedziałem, no nie mogłem uczestniczyć, dlatego że braliśmy udział wszyscy w szkoleniach. Szkolenie dotyczyło głównie posługiwania się informacją niejawną, informacjami tajnymi i, i było prowadzone przez oficera A B W, więc, ale to było jedno szkolenie. Cała reszta to widzę, że, że będziemy uczyli się na bieżąco i no my na wręczeniu z rąk Państwowej Komisji Wyborczej zaświadczeń o wyborze dostaliśmy taki plik, zestaw startowy, można powiedzieć, z regulaminem Sejmu, z przewodnikami dla Senatów, z regulaminem czy z przewodnikami legislacyjnymi również, więc to wszystko zostało nam to przekazane. Oczywiście wszyscy się zapoznali, no i, i już na drugie posiedzenie Senatu, myślę, że na drugim posiedzeniu Senatu już taka praca typowo senacka się zacznie i, i merytoryczna i będziemy już nie skupiać się na personaliach, tylko na tym, żeby recenzować i poprawiać to, co Sejm do nas prześle, a wiemy już, że pierwsze uchwały, pierwsze projekty ustaw zostały skierowane do marszałka. Marszałek również zapowiada kolejne ustawy, więc na pewno tej, tej pracy będzie w najbliższych tygodniach, miesiącach sporo.
Ciężka lektura tego pakietu startowego była?
No nie, no to, to są, no to są, no tak jak się czyta zapisy prawa, więc to nie jest porywająca lektura, umówmy się, i tam nie ma wartkiej akcji. No ale no, trzeba przeczytać, wynotować, pod, podkreślać sobie te najważniejsze rzeczy po to, żeby później sprawnie pracować.
W środę, w środę w rozmowie Piaseckiego w T V N dwadzieścia cztery była posłanka Katarzyna Kotula, która powiedziała, że wicemarszałkiem Sejmu mogłaby być, bo widziałaby ją w tej roli. To jako pierwsze nazwisko padło właśnie Joanna Borowiak, nasza parlamentarzystka z naszego miasta. Co pan by sądził o takiej kandydaturze?
Znaczy ja myślę, że to bardziej w kategoriach żartu była wypowiedź pani poseł Kotuli niż realnej propozycji. No z kilku powodów. Po pierwsze, no to parlamentarzyści, posłowie akurat w tym wypadku Prawa i Sprawiedliwości będą szukać kandydatury takiej, która będzie miała szansę uzyskać większość na sali sejmowej, bo na tym polega demokracja. Nie sądzę, żeby akurat autorka słów anulujmy, bo przegramy, miała szansę na to, żeby tę większość zdobyć, aczkolwiek ja każdemu życzę bardzo dobrze. Jeżeli faktycznie najpierw pani poseł Borowiak uzyska akceptację swojego klubu, a później będzie potrafiła zdobyć większość na sali sejmowej, no to życzę, oczywiście życzę pani poseł jak najlepiej.
Kiedy drugie posiedzenie? Czy już wiecie, czy jeszcze nie?
<clears throat> Nie. Nie mamy takiej, nic jeszcze nie przyszło.
To co w planach pomiędzy tym posiedzeniem pierwszym, które się odbyło, a tym drugim, o którym jeszcze nie wiemy, kiedy będzie? Co pan będzie w tym czasie robił?
No ja za chwilę jadę do Berlina i nie, nie po wytyczne absolutnie, tylko e, dlatego, że zostałem zaproszony przez Fundację Eberta, zresztą z którą już kilka razy współpracowałem. To jest taka e, fundacja, która wspiera wymianę doświadczeń pomiędzy samorządowcami polskimi i niemieckimi. Ja dostałem zaproszenie jeszcze przed wyborami i jadę właśnie opowiadać o mieszkaniach, o tym, co zrobiliśmy we Włocławku, jakie mamy jeszcze plany w tym obszarze.
No to jest dla mnie kolejne wyróżnienie, bo we wrześniu byłem zaproszony też, żeby opowiedzieć o Włocławku do Wiednia. Można powiedzieć Mekki budownictwa, taniego budownictwa i budownictwa na tani wynajem, konkretnie mówiąc. A od nowego tygodnia, tak jak zapowiadałem, mam zamiar spotykać się z samorządowcami z mojego okręgu. Też taka no, niewdzięczna, ale praca, którą trzeba wykonać, czyli sprawy formalno-organizacyjne związane z, z tworzeniem biura, które, biura senackiego, które będzie na Kościuszki dwanaście. Właściwie już taką, te stosowne umowy zostały zawarte, teraz to jest kwestia organizacji. No i, no i oczekiwanie właśnie na, tej, na drugie posiedzenie. Myślę, że, że ono się odbędzie w przeciągu dwóch, może najdalej trzech tygodni i, i to już będzie bardzo merytoryczne spotkanie.
Nie brakuje panu Urzędu Miasta?
Trochę już zaczyna mi brakować, chociaż ja przez te kilkanaście dni tak o siódmej rano w urzędzie byłem i, i tak spotykałem się z moimi dyrektorami, tak na bieżąco staraliśmy się rozwiązywać problemy. Teraz myślę, że też będę miał czas na to, żeby wprowadzić nowego zastępcę prezydenta. Zresztą tak się umówiliśmy, że te pierwsze tygodnie w miarę oczywiście możliwości ja będę wprowadzał prezydenta Zdanowskiego w tą moją poprzednią pracę. Chociaż umówmy się, akurat pana Zdanowskiego szczególnie wprowadzać nie trzeba, bo on w tym moim zespole takim bliskim, bliskich współpracowników był od trzech lat, więc on jest doskonale zorientowany w, w tych sprawach, którymi się zajmowaliśmy. Natomiast no, są pewne niuanse, które na pewno będę chciał przekazać i, i jeśli pan prezydent tak długo, jak będzie tego potrzebował, to ja zawsze będę do jego dyspozycji. Więc tak, oczywiście brakuje, zaczyna brakować tego samorządu, bo kilkanaście lat poświęciłem dla samorządu Włocławka. Ostatnich pięć lat było bardzo, bardzo intensywnych. No i nie ukrywam, że kiedyś w przyszłości no, chciałbym tutaj wrócić i, i jeszcze, jeszcze popracować.
W przyszłości dalszej czy bliższej?
To no, czas zweryfikuje. No, dzisiaj jestem w Senacie, na tej pracy się skupiam i, i, i jak gdyby nie ma o czym mówić.
Dobrze, panie, panie senatorze, serdecznie panu dziękujemy za wywiad, dziękujemy za przyjęcie naszego zaproszenia.
Dziękuję panie redaktorze, dziękuję państwu.